Kolejne zadanie takie egzaminacyjne. Pole podstawy ostrosłupa prawidłowego czworokątnego jest równe sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe, zaś wysokość tej bryły jest trzykrotnie większa od długości krawędzi podstawy. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Co my tutaj mamy dane? Mamy dane pole podstawy tego ostrosłupa, czyli pole podstawy jest równe sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. Ponieważ ostrosłup jest prawidłowy czworokątny, tutaj mamy napisane, to w podstawie ma kwadrat. Jak liczymy pole kwadratu? Pole podstawy, czyli pole kwadratu, to by było a kwadrat. Zatem z tego wynika, że a kwadrat jest równe sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe. To co do kwadratu daje nam sześćdziesiąt cztery? No osiem, czyli krawędź podstawy będzie miała osiem centymetrów. Po co ja policzyłam w ogóle tą krawędź podstawy? A po to, że tutaj mam napisane, że wysokość bryły jest trzykrotnie większa od długości krawędzi podstawy. Czyli wysokość bryły, a zatem wysokość ostrosłupa jest trzy razy większa od krawędzi podstawy, czyli jest trzy a. A zatem mamy trzy razy osiem centymetrów. Mogę napisać, że wysokość bryły to dwadzieścia cztery centymetry. Teraz przypomnijmy sobie wzór na objętość ostrosłupa. V równa się jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. To się równa jedna trzecia. Pole podstawy mamy sześćdziesiąt cztery centymetry kwadratowe, wysokość mamy dwadzieścia cztery centymetry. To się równa. Mogę skrócić trójkę i dwadzieścia cztery, ponieważ mnożenie jest łączne i przemienne. dwadzieścia cztery podzielić na trzy mamy osiem. I teraz osiem razy sześćdziesiąt cztery. osiem razy sześćdziesiąt to jest czterysta osiemdziesiąt. osiem razy cztery trzydzieści dwa, a zatem wyszło nam pięćset dwanaście centymetrów. Tu mamy kwadratowe razy centymetry, mamy pięćset dwanaście centymetrów sześciennych. Czyli odpowiedź będzie objętość ostrosłupa wynosi pięćset dwanaście centymetrów sześciennych.